Niedziela, godzina 11:10. Znowu środek rana. Będziemy jeść śniadanie i jechać. Nie wiem czemu, ale 78 km brzmi bardzo przerażająco, mimo że 2 miesiące temu to by był lekki dzień. Chyba się rozleniwiliśmy. Ale zachody słońca są jakoś wcześniej, koło 6. Nie wiem czemu tak. Chyba zima nadciąga.
Pay for everything else.
Yeah. Po śniadaniu stwierdziliśmy, że jednak nie jedziemy. I płyniemy sobie ponurkować na wyspę, która jest rezerwatem wodnym. I ma rafy i dużo rybek. Podoba mi się. Płyniemy sobie taką małą łódką. Na razie na wstecznym. Ale na morzu będzie jazda. Tak mi się wydaje.
No.
Każdy, kto ma w domu paletę, może sobie zbudować łódkę.
Nie chciałbyś czasem miał do swojego plecaka? A co masz w buzi?
No, najwięcej rybek, ile widziałem w życiu. I wszystkich innych dziwactw wodnych. Neonków, podobno nawet żółwie są. Podoba mi się. Prawie jak Bałtyk.
To jest największy żółw, jakiego widziałem w życiu. I mogę sobie z nim popływać w naturalnym środowisku. Mega uczucie. Normalnie jeszcze tylko wieloryby jestem spełniony nurkowo. I orki. Ma chyba z 1,5 metra. No dobra, może 1,20 m. Gigant. Pewnie jest starszy od całej mojej rodziny.
Warto było nie jechać na rowerze w niedzielę i zmienić plany przy śniadaniu o 12. Przez to zobaczyłem największe żółwie w życiu. W ogóle nawet na National Geographic ani Animal Planet takich nie widziałem. Choby dinozaury. Nie?
No. Nie wiem, co powiedziałeś.
Że choby dinozaury. I stare takie też. Że jeszcze nie pamiętają Facebooków, internetu, ani nawet aut nie pamiętają pewnie.
O czym ty mówisz?
No żółwie. Że takie stare. I jeszcze nie wiedzą, co to pizza, ani burgery. Chociaż może już wiedzą. W każdym razie urodziły się pewnie z 200 lat temu. Wspaniałe bestie. A teraz czas na spaghetti.
Takie tortury straszne. Takie straszne.
Alien? Co opowiesz?
Środek nocy znowu.
Poniedziałek, 1 maj, długi weekend w Polsce chyba. Albo w Anglii. Gdzieś tam długi weekend. A u nas poniedziałek, no. Ale w Polsce w sumie jeszcze niedziela.
Jest 9 rano.
Nie, już.
To no już nie niedziela. Niedzielna noc. Albo poniedziałkowy poranek. 9 rano, właściwie przed. I tak wcześnie będziemy jechać. Strasne. Do San Jose. Albo Jose. Tego też nie wiem.
Po angielsku Joseph, po hiszpańsku Jose.
Wszyscy hiszpańscy inkwizytatorzy pewnie by Jose powiedzieli, którzy tutaj byli. Ale Anglicy, którzy teraz przyjeżdżają na wakacje, pewnie Jose. Ada się bije ze swoim kokiem. Co on taki puszysty dzisiaj?
No właśnie nie wiem, co mu jest. Nie potrafię go ten uspokoić. Zostaw go.
A ja się najadłem.
Musisz mi pomóc.
Z czym?
Trzymać rower.
A tak? Hi. Hello.
Hi!
Hey.
Here!
Hello. Prosto i w lewo.
Okej. Za ciepło mi w twarz.
A mnie w cycki.
Tak?
I w czoło.
Nie.
Co?
Nie. Nagrywasz dalej?
No.
Nie udały nam się skróty.
A musimy jechać naokoło 90 coś chyba. A jeszcze 68. Już nie wiem, ile przejechaliśmy. Coś koło 2 dych. Ktoś sobie postawił płot na drodze, która miała być przejezdna. Mam nadzieję, że mu się osunie ziemia i nie wiem co jeszcze.
A ten pan nie mówił, że tam cmentarz robią?
Nie, że cmentarz dalej jest. Kościół.
Gościu. Wjeżdżamy w strefę zagrożenia tsunami. Ale mam nadzieję, że żadnego nie będzie. Jeruna. Kiedyś się jarałem znakami łosi, a teraz? Tsunami. To chyba budka kontrolna jest.
Aha.
A tu strażnik. Już trzeci dzień z rzędu widzimy typów, którzy latają z meblościankami na plecach. I bardzo nas to głowiło.
Takie...
Takie komunistyczne meblościanki gierkowe w stylu prostym. I Jada wpadła na pomysł, że to mogą być ołtarzyki.
Bo po co każdemu w domu taki sam taki sam mebel?
No chyba w latach 70. jak się weszło do bloku, do mieszkania złego, to nie szło poznać różnicy.
No nie.
Więc może tutaj jest tak samo. Wjechaliśmy w strefę zagrożenia tsunami.
Ojej.
I prawdopodobnie te chaty wyglądają tak, jak wyglądają, bo co roku stawiają je na nowo. Tak sobie ja myślę.
Dzisiaj poprosiłam o siusiu w sklepie i jak weszłam do czyjegoś domu, znaczy ludzie tam mieszkają też w tym sklepie, to załamka.
Czemu?
No tak jak jest na ulicy, tak jest w domu. W sensie, że no i to taki jeszcze no okropnie.
Że asfalt?
Nie wiem nawet jak to opisać.
No. Jeszcze 48 km.
Prawie połowa, nie?
No. Nie idzie najgorzej.
To gdzie ja byłam?
Dalej jestem najedzony strasznie.
Ja też, ale dobrze, bo mam energię. Tylko nie mam za ciepło jeść.
Ryżyk z warzywkami i naleśniki dwa. Dobrze podziałały teraz.
A przegięliśmy dzisiaj z porcją śniadaniową. Znaczy, no dobrze nam to wychodzi, ale to byśmy tak codziennie jedli i się nie ruszali.
A to nie było tak dużo. To jest takie śniadanie, jakie jem Welci. Albo uda mnie.
No dobra, ale worek ryżu, no to na obiad zjesz?
Potraf. To nie był worek ryżu, na dwie osoby chyba. Taka kubka ułożona.
No. Dobra, to ja wam to lepiej opowiem, bo Szymon tutaj
A ja potrafię zjeść 8 chlebojaj.
potrafi cały chleb zjeść.
Ale z chlebojaja.
Jak to są chlebojaja?
O, chlebojaja.
Chciałam zrobić tutaj chlebojaja, ale chleb jest słodki i tak
I słodkie jaja wyszły.
niekoniecznie dobrze wyszło.
Nie, 18 km do celu. Malutko. Nie?
Która godzina?
Jak skąd, dokąd? Ze Szczecina centrum na Dąbie.
Nie wiem. Może.
No jakoś tak. Ładne polskie lato. Pola już zakoszone. Siano pozbierane. Dymi się. Jeszcze jakiś rzepak został. Czy tam coś żółtego. Taki ze mnie ten.
A?
Taki ze mnie znawca, że nie wiem w sumie, co to takie żółtego jest.
Z daleka nie widzę, co to jest.
Ada wyciska pryszcze. Ła, już nie. A ja mam brudne stopy. I tak sobie tu żyjemy, tak sobie tu mieszkamy.
Jakie ty masz włosy na tym palcu też?
O, i ptaszek sobie tu mieszka. Co zrobiłaś fajnego? Za eliksir?
Wodę z sokiem mango i kawałkami kiełbasy.
To jest wpadnięta Ada. Studiowała menu. I nie wie, co chce zjeść.
Nie ma tam nic fajnego.
Bo tam jest zachód słońca, który jest ładny. O, okna nie ma. O, ładnie tam.
Chcesz jeszcze iść na plażę na chwilę?
Możemy.